Czołem żołnierze, czołem organizacje proobronne, czołem uczniowie klas mundurowych.
Celem wsparcia bezpiecznej ewakuacji osoby ochranianej ciężar ataku przejmuje na siebie zespół wsparcia taktycznego, który obezwładnia napastnika z wykorzystaniem psa bojowego.
Bezprawnego zamachu na życie i zdrowie innej osoby. Z uwagi na fakt, że użycie środka przymusu bezpośredniego w przedmiotowej sytuacji nie jest możliwe, zostaje wykorzystana broń palna. W celu wyegzekwowania wymaganego prawem zachowania zostaje oddany strzał ostrzegawczy. Sprawca czynu zabronionego zostaje zatrzymany, a pokrzywdzonemu zostaje udzielona pomoc medyczna.
Czynnika zagrożenia tylko życia i wyłącznie. Też na to zwracamy uwagę podczas szkolenia. Tak, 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 tak. Oczywiście, że tak.
Podkreślić należy, że sposób realizacji wszelkich czynności przez żołnierzy Żandarmerii Wojskowej jako funkcjonariuszy publicznych jest ściśle określony przepisami prawa, a ewentualna decyzja o wykorzystaniu lub użyciu środków przymusu bezpośredniego lub broni palnej. Żołnierze Żandarmerii Wojskowej podjęli bezpośredni pościg czołowy za pojazdem, którego kierowca nie zastosował się do wezwania uprawnionego żołnierza do zatrzymania pojazdu. Niezmiernie ważne jest uizolowanie rejonu prowadzenia działań przed dostępem osób postronnych. Z uwagi na niepodporządkowanie się sprawcy czynu zabronionego wydanemu poleceniu, bierny opór został przełamany, nastąpiło siłowe otwarcie pojazdu. Osoby znajdujące się w pojeździe zostały wstępnie przeszukane. Pojazd, którym się poruszali, także został przeszukany. Osoby zostały odprowadzone do pojazdu, zatrzymane. Pojazd został usunięty w wyznaczone wcześniej miejsce bezpieczne.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym mogliśmy uczestniczyć, a dzięki Państwu także Polacy mogli zobaczyć kolejny etap ćwiczeń obrony terytorialnej, tym razem z jednostkami Żandarmerii Wojskowej, w bardzo specyficznym szkoleniu, nie tyle można bojowym powiedzieć, ile związanym z ochroną i przeciwdziałaniem różnorodnym zagrożeniom, jakie mogą powstać. A jest to niezbędny element ćwiczeń obrony terytorialnej, która musi także kształtować ten segment, te jednostki swojej formacji. Nie ukrywamy, że jest to także związane z przygotowaniem do współdziałania przy zabezpieczeniu tych wielkich wydarzeń, jakie są przed nami, związanych ze szczytem NATO, związanych ze Światowymi Dniami Młodzieży. Obrona terytorialna jest i będzie pełnoprawnym, pełnoprawną częścią Armii Polskiej. Musi także poznać ten szczególny typ działania, jakim, do jakich jest przeznaczona Żandarmeria Wojskowa. W ćwiczeniach brały udział klasy proobronne, w ćwiczeniach bra-, brali udział przedstawiciele organizacji proobronnych, ale także brali udział przedstawiciele, przedstawiciele analogicznych struktur, analogicznych jednostek Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, którzy podzielili się także swoimi doświadczeniami z nami. Krótko mówiąc, przeszliśmy następny etap wprowadzania obrony terytorialnej kraju, przygotowania jej do pełnej gotowości. Chcę powtórzyć raz jeszcze, że zarówno te ćwiczenia, jak i prace koncepcyjne, które były przedstawione ostatnio Komisji Obrony Sejmu Rzeczpospolitej, a przekonują nas, że plan, który przedstawiliśmy cztery miesiące temu, postawienia trzech jednostek, trzech brygad obrony terytorialnej kraju w końcu tego roku, zostanie zrealizowany. Dziękuję bardzo.